Do.
Do?
As a ghost. Any powers or
Za dzieciaka bardzo lubiłem grać w przygodówki point and click.
It's what you get here. Float through walls as long as you.
Byłem co prawda w niej raczej kiepski i często posiłkowałem się internetowymi solucjami, by popchnąć
But you can touch Not really.
Well, you remember that breeze you felt when I manifested myself last night?
fabułę naprzód, lecz nie zmienia to faktu, że świetnie się przy nich bawiłem. Czasem jednak przestałem się interesować tym gatunkiem i skręciłem bardziej w stronę gier nastawionych na akcję. Swoją rolę na pewno odegrał tu fakt, że produkcje o wskazywaniu i klikaniu
Hi there.
Hi?
lata temu zeszły do niszy, w której mają się co prawda całkiem dobrze, ale rzadko kiedy przebijają się do głównego nurtu.
You're visiting today. Oh.
Tak się jednak złożyło, że ostatnio usłyszałem o serii, która poza znakomitą fabułą oferować miała również stosunkowo niski poziom trudności napotykanych zagadek i uznałem to za dobrą okazję do odgrzewania starej sympatii.
Well, I am a I wouldn't do my job if I didn't know everything. The campus police shot her around 5 a.m.
Och, jakże doskonała to była decyzja.
Can you tell me about her? Hi, Bob.
Rosangela Blackwell to młoda, mieszkająca w Nowym Jorku recenzentka książek, pracująca dla lokalnej gazety.
Yeah.
Gdy jej pracodawca postanawia wypchnąć ją ze strefy komfortu, zmuszając do napisania tekstu o samobójstwie studentki, nie ma pojęcia, że będzie to sprawa, która wywróci jej życie do góry nogami.
Assignment? That's awful. Yes, but...
To właśnie wtedy obudzą się w niej moce medium, a jej towarzyszem stanie się Joey Malone, duch będący dla niej pomostem pomiędzy światem żywych i umarłych.
It's about time. Hey, nap time, Nelly.
No.
Od teraz jej zadaniem będzie pomaganie zagubionym na ziemi duchom w przechodzeniu do zaświatów.
Down, beautiful.
Jej pierwsza interwencja wymagać jednak będzie od niej najpierw rozwiązania tajemnicy, którą skrywa dopiero co opisana przez nią sprawa.
Good, good.
Och, jak dobra jest fabuła w tej produkcji.
My condolences on the loss of your mother.
Przez większość czasu toczy się dość niespiesznie, stopniowo budując napięcie i sprawiając, że gracz angażuje się coraz bardziej w wydarzenia na ekranie.
Thanks, but she's my aunt, not my mother. I can do myself.
Wspaniała jest relacja pomiędzy dwójką głównych bohaterów.
Well, I gotta keep busy somehow. What else am I gonna do while you sleep?
Rosa to stroniąca od kontaktów z ludźmi introwertyczka, której wcale nie jest na rękę bieganie po mieście i pomaganie duszom w potrzebie.
Blonde girl was dead. And this other girl, Joanne, she's dead too.
Jest osobą dobrą, lecz jej trudne życie nie dawało jej zbyt wielu okazji do
Come on.
That
przekazywania dobra dalej.
to be
Joey z kolei to cyniczny, często świadomie upierdliwy jegomość, który zdaje się nie za bardzo przejmować tym, że jego pojawienie się w życiu Rosangeli było dla niej niczym przejście trąby powietrznej. Blackwell Legacy jest dość krótką grą, przejście jej zajęło mi trochę ponad 3 godziny, więc w czasie jej trwania
Can't you see yourself? The way you float all over the room like that, you're making me nervous.
You sound like my mother.
obserwować będziemy jedynie początek ewolucji stosunków pomiędzy protagonistami, ale
You're just gonna have to get used to it, babe.
Can you ever leave?
kurczę, jest w tym coś prawdziwego i zdecydowanie
Leave. What do you mean?
Leave. Get out of my Go somewhere else.
zachęca do zagrania w kolejne części serii. Blackwell Legacy stoi świetnie napisanymi dialogami.
So what was Joanne really? To be honest, there's nothing to say.
Niezależnie od tego, czy to przepytywanie mieszkańców akademika, czy pogawędka z sąsiadką, rozmowy są motorem napędowym tej opowieści.
But what was there to be But I know what I said.
Całość jest w pełni zdubbingowana i głosy zostały podłożone naprawdę dobrze, choć szkoda, że same nagrania nie są najwyższej jakości.
You did. No sense. Don't think I didn't anything. No.
Nie mam zamiaru się jednak tego bardzo czepiać, to gra indie z 2006 roku. Wtedy nawet nie funkcjonowało określenie gra indie.
Doll? Sure.
Jeśli chodzi o rozgrywkę, mamy tu do czynienia z bardzo uproszczoną wersją point and clicka. Chodzimy, rozmawiamy, zbieramy duperele i rozwiązujemy zagadki. Mamy ekwipunek, lecz przedmiotów w nim noszonych nie używamy na elementach otoczenia, co przecież nierozerwalnie wiąże się z gatunkiem point and click. Samych rupieci też do zebrania nie ma zbyt wiele. To głównie dokumenty i zdjęcia, którym możemy przyjrzeć się bliżej. Istotniejszym elementem zabawy jest notatnik Rosy, w którym pojawiają się zbierane informacje. Główna bohaterka może próbować łączyć ze sobą dwa wątki, co doprowadzić może do odkrycia nowego. Bardzo mi się podobał ten pomysł. To gra detektywistyczna i fajnie, że możemy wczuć się bardziej w rolę, mogąc analizować pozyskane poszlaki. Poziom trudności zagadek rzeczywiście okazał się stosunkowo łagodny. Kto grał w stare przygodówki, ten wie, jak niesamowicie głupie i pozbawione logiki potrafiły być rozwiązania niektórych łamigłówek. Tutaj na szczęście jest inaczej. Było kilka momentów, w których zaciąłem się na dłużej, lecz przez większość czasu wyzwania były takie akurat dla mnie, wracającego do gatunku po latach. Bardzo podoba mi się zawarty w grze system dialogów.
So what should I do?
Now,
Niemal zawsze mamy kilka różnych rzeczy do powiedzenia i czasami rozmowę poprowadzić możemy nieco inaczej, choć nie liczcie tu na nieliniowość.
no there's no procedure I just want you to
Efekty naszych działań są zawsze takie same.
and come talk
Niemniej jednak nawet takie iluzoryczne wybory pozwalają na głębszą immersję.
things.
Graficznie Blackwell Legacy prezentuje się naprawdę dobrze. To całkiem ładna i świetnie animowana pikseloza.
Did you have contact with Lauren Blackwell while she was here?
Można co prawda nieco narzekać na niską różnorodność napotykanych lokacji. Kręcimy się głównie po wnętrzach budynków, więc pokoje i korytarze to większość tego, co przyjdzie nam zwiedzać, lecz są to widoki miłe dla oczu.
It was in the middle of the night. There was nobody, anybody could have stopped.
W muzyce zaś się zakochałem.
Make sure you
To nie jest wesoła historia i melodie nam towarzyszące
Did you have a picture of her?
A picture? No.
doskonale to podkreślają, stanowiąc
Why would?
Just asking.
świetne tło opowieści. Po prostu przyjemnie się tego słucha.
So how did you get to be an artist at school?
Szkoda tylko, że sporadycznie gra ma kiepsko ustawiony balans głośności pomiędzy ścieżką dźwiękową a dialogami, przez co z rzadka rozmowy bywają nieco zagłuszane.
Washington Square. It's been a while since I've been here. Still looks the same, I guess. Although the dog park is empty. I wonder why.
Don't worry.
Zagranie w Blackwell Legacy to był strzał w dziesiątkę.
I'm a ghost. It's not like I take up any space.
Ciekawa fabuła, świetnie napisane dialogi, wspaniała relacja dwójki
You know what I mean.
Sorry, darling, no can do.
głównych bohaterów. Wadjet Eye Games wie, jak opowiadać historie, które chce się poznawać, zostające z graczem na długo.
I told you I can't travel far from my ghost. I can go maybe 30 feet or something.
Łagodny poziom trudności zagadek jest dla mnie plusem, bo stanowią one uzupełnienie opowieści, a nie upierdliwą przeszkadzajkę.
So what was your answer like?
Choć rozumiem, że ortodoksyjni fani gatunku narzekać mogą na prostotę tego elementu. Ja ze swojego miejsca polecam zagrać każdemu. To świetna gra, którą bardzo szybko pokochałem.
Look, you've got him all excited.
Ba, tak się wciągnąłem, że dwójkę zacząłem ogrywać jeszcze zanim zacząłem pisać recenzję pierwszej części.
Are you all right, Rosa?
Tak bardzo łaknąłem poznania dalszego ciągu tej opowieści.
I'm fine.
That's odd. Moti never acts like that.